Hej, witajcie w kolejnym odcinku serii Battlefielda 4. Gramy... O kurna... Nasz samochód. Plecy mi jeszcze na dodatek robią.
Вон медпакет, возьми!
Gramy w podbój. Jak widzicie i kurna... Schowałem się, bo zaraz możemy dostać nieźle. Bo nie jesteśmy w zbyt dogodnym miejscu, bym powiedział. Oprócz tego, że mamy tylko A. Dobra, C przejęli.
Запрашиваю приказ.
To tak to kurna praktycznie nic nie mamy i znowu tracimy A. Znaczy A, D. Kurde, że w niego nie trafiałem.
Straciliśmy kontrolę nad celem Alfa.
Przemieścimy się trochę. Trzeba na spokojnie, bo im więcej tu biegam, to zauważyłem, że mi nie idzie. Dobra, dostał. Aj, kurde, za późno go zauważyłem. No dawaj, dawaj, szybciej. Musimy spróbować obronić ten... Znaczy, obronić. Kurna, gdzie my jesteśmy? Spróbować odzyskać ten punkt D.
Zlokalizowałem czołg wroga, operuje na wschód od was.
Co nie będzie łatwe.
Wszystkich, cel Alfa został zneutralizowany.
Kurde, snajper. Tutaj rzucimy apteczkę.
На, медпакет!
Cel Alfa pod kontrolą.
Kurna.
Wygląda na to, że macie tam czołg. Czołg na kierunku wschodnim.
Dobra, wiecie co, polecimy na jakieś może B albo C.
Вот тебе медпакет!
Kurwa, granat. Załatwił nas. No nie idzie zbyt dobrze, mam nadzieję, że zaraz się rozkręcimy.
Kurde, tam był.
Uwaga, straciliśmy cel Bravo.
Zaraz by mnie załatwił pewnie. Dobra. Dostał. Plecy, plecy. Kurde, sorry, sorry! Kurwa, granaty, granaty!
Another one to your left.
Spróbujmy go uratować. Ajaj, nie udało się. No zaraz oni to będą szli dalej. Masz apteczkę.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Charlie.
Dobra, na razie czysto. Wróćmy tam. Ale tutaj C tracimy. Kurde! Magazynek mi się skończył już? Ja pierdzielę.
Corner. Around the corner from you, brother.
Weźmiemy od niego sprzęt.
Those guys out there in the woods.
Kurde, plecy, plecy. Kurde, mogłem wcześniej przeładować. Miałem duże szczęście, że nie zginąłem. Kurde, co się dzieje?
Oh, run over by the helicopter.
Trochę dla widoku jestem dla snajperów w tej chwili. Jakie, kurde, nie wiem, dla mnie niecelna była ta broń. Uratował go.
They're fucking me.
Próbujemy tędy.
I'm fighting them off pretty decent.
And
I haven't died yet. I've killed about 5 of them.
Tam biegał koleś. Mogę?
We can't budget. They're hiding.
Nie mogłem przejść.
There we go. Oh shit. Is that a tank or an MRAP?
Znowu w tym samochodzie jest.
Do wszystkich straciliśmy cel Delta.
Chodź tu, koleś.
Oh, good C4, good C4. There we are.
Dobra. Tracimy C, więc spróbujmy pójść w tamtą stronę, ale kurde, znowu snajper. Ej, masz mało życia.
There he is. Got him.
they fucking about hit you.
Co się stało?
Yeah, this M4. Hey, wait up. This M4 is nasty. <laughs>
I think I got it.
Wszyscy tutaj przyszliśmy do A.
Oh shit.
Tak mi się przynajmniej...
Holy shit, dude.
Wszyscy, no przynajmniej większość.
This asshole, I think we're stuck though.
I w tej chwili...
<laughs>
Aj, kurde, wiedziałem, że tak będzie. Jeszcze mnie z pistoletu załatwił.
One's on 16%. One's hurt pretty damn bad.
Pójdziemy tędy. Dobra, dostał. Kurde, drugi tam był!
See that man?
Oh shit!
Aż, kurde, chamie.
I'm shooting this motherfucker in the side. He don't even see me.
Trzeba cię uratować.
I'm about to go set my
Kurde, nie udało mi się.
There was 2 of them, so you got bum rush pretty much.
Yeah, but the first dude coming to the door was able over to you didn't see me, and I started shooting him and just turned me.
Gdzie on jest?
Kurde, nie chcę trochę wychodzić, bo zaraz na pewno dostanę.
And they want C apparently. Pretty, pretty bad.
A już snajper kurna wali. Pewnie na górze są.
Yeah, all over D.
Tak, chyba na górze byli. Bo tak to czysto. Pójdziemy tędy, może ktoś będzie wchodził.
Oh!
Bo tutaj to nie widzę, tam to mogą być snajperzy i tylko czekać na nas.
With the M let me up. Yeah, it's the first time I've been killed with the M60.
Idziemy na D, jak wszyscy to wszyscy.
Just got me a collateral. Oh yeah.
Ale już tracimy A. Tam był koleś. Kurde, kurde.
Fuck down, man. Oh no! Oh yeah, I got it. I got the cap. Good, good. <laughs> I thought I got shot right before. Good stuff.
Przeładujmy.
Throw some meds. Hey, throw some meds. You picked me up, but I'm not healed all the way. Ah, thank you.
Tank, tank, tank.
Oh, yeah, yep. Calling.
Dobra, mamy wszystkie punkty, to jest najważniejsze.
He's going around the other way.
Ja. Tam są tam!
Oh yeah, he's coming my way.
Kurde, za dużo ich było.
Oh there.
A było ich trzech i tak czy siak by nie dał rady, dlatego próbowałem uciekać.
I got C4. Oh, come on, stop, stop, stop. Down. I'm taking back C.
Dobra, dostał.
On C. Yep.
Kurde, znowu.
Вон, медицинская помощь! Видно вражеского пулеметчика!
Oh shit.
Kurde, widział mnie, widział mnie, widział mnie.
Aj, na takim
They're on the roof above me.
They're up.
widoku byłem.
Yeah. <laughs>
Dobra, dostał.
Yeah, how did you already get up here? <laughs>
This ladder right here.
Oh shit, I went all the way around and I went up the other <laughs> ladder.
To jest nasz.
On B.
Kurde, znowu tam snajperzy. Pójdziemy bardziej, jeszcze bardziej lewą stroną.
Oh shit.
Got him.
On nie żyje.
No fucking way.
Tam chyba był.
Oh shit, dude. Dude's a level 87.
Wydawało mi się.
<laughs> Only dude that's been playing longer than George.
To jest 300. Kurde.
Fucking motherfucker.
Napierdziela we mnie.
Son of a bitch. Hit myself with an impact grenade.
Nawet nie wiem skąd.
Yeah, I forgot about yeah. M4 battle pack last night.
<clears throat> Nie mogę, przepraszam was. Kurde, czołg. Dobra, idziemy.
Saved his ass.
Aj. No ale udało się chociaż go zabić też.
Got chicken.
Thank you. Alright, let's go. Oh, set over to C.
Тебе медпакет, возьми!
They're on the roof again.
Ohoho, tutaj gdzieś będą na bank.
And in front of us. Shit, I'm up here looking above me. Thank you. Only way to stop the shaking.
Kurde, snajper skądś nawala.
Fucking faggot on the roof.
Aj, dostałem, już go widziałem.
Hey, they're behind us.
Stop.
Turn around.
Kurde.
Fuck.
Yeah.
There we go.
Kurde, i dostałem, widzicie?
Flag.
Tutaj bliżej C się pojawimy.
<laughs>
No i wygraliśmy, to jest najważniejsze.
Oh, I'm assassin these tags. He was trying to take his sniper's tags in front of me.
Nawet dobry mecz bym powiedział.
I top one
Fajnie się grało. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Oh shit.
Trying to burn up all my boosts.
I feel you, man.
12,000. Good shit.
Yeah, dude, I fucked him up that game.
That chicken, King Chicken hit was fucking me up. I think about 0-7 against
Oh, did I fucked him up, dude. I think I went 2 or 9-2 against him. I fucked him up.
See, he was repaying me for what you was doing to him.
<laughs> Same with that big bad John, dude.
Be right back.
I don't think he got me once. I had him like 7-0. Is that 2 KD? 30, 37 and 18.